Karta dnia na poniedziałek 28 kwietnia to dwójka kielichów, więc dzisiejszy dzień może być dla nas związany i skupiony z nadbudowaniem relacji rozmaitych. Oczywiście w pierwszej kolejności widzimy tutaj jednak romantyczność, delikatne gesty, wszystko, co jest związane w zasadzie z miłością dzisiaj będzie miało duże znaczenie. Z tą miłością do siebie to tak bym powiedziała, że no nie przesadzajmy z tą nadinterpretacją, raczej to będzie właśnie dotyczyło drugiego człowieka. I tu chodzi o zarówno dawanie, jak i otrzymywanie. To jest tak duża równowaga, tak duże wsparcie dzisiaj widoczne, więc no wspaniale nam się tutaj to układa. Wprawdzie jesteśmy po nowiu księżyca, który był związany z pieniędzmi, to teraz wchodzimy od razu wręcz automatycznie w energię emocji i uczuć. Także doświadczenia, wsparcie, równowaga w tym aspekcie. Jeśli, no wiadomo, że nie wszyscy są w związkach, nie każdy będzie w tym aspekcie romantycznym, to jednak oczywiście inne relacje też mają tutaj przeogromne znaczenie, bo przecież miłość pojawia się między rodzicem a dzieckiem, między przyjaciółmi, między po prostu ludźmi. Także tutaj te relacje, te przyjaźnie też będą na takim wysokim poziomie wsparcia, czułości, ciepła i takiego zapewnienia, że nawet jeżeli ktoś jest daleko, to jest blisko, tak? W jakiś sposób cały czas wspiera i ta jego obecność jest tu i teraz. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć.